Aplikacja Nodle Cash rozpoczyna działanie na oficjalnym formacie klucza publicznego Polkadot. Od tego momentu każde konto utworzone za pomocą aplikacji Nodle Cash będzie mogło być przeniesione do portfela obsługującego tokeny Nodle stworzonego przez firmy trzecie, jak również będzie to działało w drugą stronę. Wszystkie portfele, które zostaną utworzone gdzie indziej, będą mogły być zaimportowane do aplikacji Nodle Cash. Każda osoba, która w tym momencie założy konto w aplikacji Nodle Cash, będzie posiadała już adres klucza publicznego w nowym formacie. Jednak jeżeli już od dłuższego czasu działasz z naszą aplikacją, to będzie konieczna aktualizacja Twojego portfela do nowego formatu kompatybilnego z całym ekosystemem Polkadot. Jak to zrobić? Dowiesz się o tym w tym materiale. Aktualizację portfela do nowego formatu rozpoczynamy od wykonania kopii bezpieczeństwa klucza prywatnego naszego dotychczasowego starego portfela. Uruchamiamy aplikację Nodle Cash i przechodzimy w ustawienia, klikając w lewym górnym rogu aplikacji. Następnie klikamy w zakładkę Ustawienia portfela oraz Kopia zapasowa portfela. W kolejnym kroku zostaniemy poproszeni o zapisanie dwunastofrazowego klucza prywatnego. Zapisujemy wszystkie słowa po kolei. Robimy to powoli i ostrożnie, aby nie popełnić błędu. Następnie w celach weryfikacji aplikacja poprosi nas o wpisanie trzech losowych wyrazów. Sprawdzamy, czy wyrazy zostały wpisane poprawnie. W tym momencie aplikacja poinformuje nas, że nasz portfel powinien zostać uaktualniony, ponieważ dalej działa w starym standardzie. Zamykamy to okno i potwierdzamy wykonanie kopii bezpieczeństwa klucza prywatnego. O tym, że nasz portfel wymaga aktualizacji, będziemy informowani za każdym razem, gdy będziemy wyświetlać nasz klucz publiczny. W tym miejscu również znajdziemy odnośnik do strony, na której znajduje się instrukcja w języku angielskim, krok po kroku, jak uaktualnić portfel do nowego standardu. Ja zapraszam Ciebie do kliknięcia w link w opisie, gdzie ta sama instrukcja jest przetłumaczona na język polski na naszej polskiej społecznościowej stronie. Kiedy mamy już wykonaną kopię klucza prywatnego naszego starego portfela, możemy odłączyć go od aplikacji. Wchodzimy w ustawienia, następnie w ustawienia portfela i wybieramy odłącz portfel. Przechodzimy teraz do utworzenia nowego portfela. Jest to bardzo proste. Przechodzimy przez kolejne kroki, tak jakbyśmy instalowali aplikację od początku.
Każdy nowy użytkownik aplikacji Nodle Cash będzie posiadał już adres klucza publicznego w nowym formacie. Tym samym my, zakładając nowe konto, właśnie zostaliśmy posiadaczami klucza publicznego w nowym formacie. Przechodzimy do naszego klucza publicznego, czyli adresu portfela. Widzimy, że tutaj komunikat o tym, że należy uaktualnić portfel, już się nie pojawia. Kopiujemy adres naszego nowego portfela i zapisujemy go gdzieś sobie. Będzie on potrzebny do wykonania przelewu tokenów Nodle z starego portfela do nowego. Możecie go sobie zapisać w jakimś notatniku na smartfonie, bądź jeżeli ktoś chce poświęcić chwilę czasu na kartce papieru. Następnie musimy wykonać kopię bezpieczeństwa klucza prywatnego naszego nowego portfela. Ten proces doskonale już znamy. Przechodzimy w ustawienia w aplikacji Nodle Cash, potem ustawienia portfela i kopia bezpieczeństwa portfela. W tym miejscu zapisujemy kolejno dwanaście wyrazów, później wpisujemy trzy z nich w celach weryfikacji i nasza kopia bezpieczeństwa nowego portfela jest już gotowa. Następnym krokiem będzie odłączenie portfela na ten moment, tego nowego portfela z aplikacji Nodle Cash i logowanie się z powrotem do starego. Tym razem po odłączeniu nowego portfela, kiedy będziemy uruchamiać aplikację Nodle Cash od początku, nie tworzymy nowego konta, a skorzystamy z opcji Importuj konto. Zostaniemy poproszeni o wpisanie naszego dwunastowyrazowego klucza prywatnego do starego portfela. Wpisujemy wszystkie wyrazy po kolei od pierwszego do dwunastego. Na starcie widzimy komunikat, że jest to stary portfel, z którego w tym momencie będziemy dokonywać transferu tokenów na nowe konto. Klikamy w nasze saldo, następnie przycisk wyślij, wpisujemy, ile chcemy wysłać tokenów, prawdopodobnie wszystkie. Klikamy przycisk zapłać, następnie wklejamy adres nowego portfela, czyli klucz publiczny nowego portfela, na który chcemy przelać nasze środki. W tym momencie zostanie naliczona opłata transakcyjna, która w naszym przypadku spowodowała, że przelew ma większą wartość niż ilość środków na naszym koncie. Musimy spróbować wykonać go jeszcze raz, pamiętając o tym, aby zawsze zostawić sobie część środków przeznaczoną na opłaty. Ok, tym razem wszystko poszło tak jak powinno. Klikamy zapłać i czekamy na potwierdzenie z sieci, że nasz przelew został zrealizowany. Nasze konto już się zaktualizowało, widać, że środki zostały wysłane.
A po chwili możemy sprawdzić na Explorerze blockchain, że nasz transfer przebiegł pomyślnie i zakończył się sukcesem. W tym momencie możemy odłączyć stary portfel, który jest już pusty i po prostu o nim zapomnieć. Ostatnie, co musimy wykonać w tym procesie, to zaimportować nowe konto, nowy portfel oraz sprawdzić, czy przesłane tokeny dotarły tam, gdzie być powinny. Gratulacje, cała operacja zmiany portfela na nowy standard przebiegła pomyślnie, wszystkie środki są na koncie, komunikat o tym, że jest potrzebna aktualizacja portfela, już się nie pojawia, także wszystko poszło sprawnie. Nie przedłużając, ja dziękuję Tobie za uwagę. Do usłyszenia w następnym materiale. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania lub wątpliwości, zapraszam do kliknięcia w link w opisie, który będzie prowadził do naszego oficjalnego Discorda. Tam zawsze możesz zapytać i poprosić o pomoc. Na koniec mam prośbę, abyś zasubskrybował nasz kanał i dał łapkę w górę. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!